Z czego bierze się konflikt? Konflikt jest realną informacją o tym, że czegoś mi albo z drugiej stronie brakuje. I żeby konflikt rozwiązać, te potrzeby trzeba zabezpieczyć. I o konflikcie opowiadam na przykładzie piramidy. Wyobraź sobie piramidę, która składa się z trzech warstw. Jej największa warstwa, ta najszersza, to jest problem albo sytuacja, czyli to dokładnie to wszystko, co się wydarzyło. Jeśli ja nie rozumiem, dlaczego druga strona robi to, co robi, mówi to, co mówi, to co się dzieje? Ja zaczynam w głowie tworzyć negatywne myśli na temat tej osoby i wchodzę w relację z nią z tymi trudnymi emocjami i trudnymi myślami, niekonstruktywnymi. I nie mam przestrzeni na to, żeby budować relacje. I wówczas ta relacja jest najwyższą częścią piramidy, tą najmniejszą. I nie ma możliwości tego, żebyśmy wspólnie szukali rozwiązania. Co należy zrobić? Odwróćmy piramidę. Wyobraźmy sobie, że nasza sytuacja i problem jest znowu na dole piramidy, ale na tej, która jest już najmniejszą częścią. Jeśli ja zaczynam rozumieć, dlaczego druga strona na przykład krytykuje, albo na przykład bardzo dużo mówi, albo zaczyna być agresywna, zaczynam szukać razem rozwiązania. Zamiast generowania trudnych przekonań na jej temat, ja zaczynam myśleć, dlaczego to robi i wspólnie szukamy rozwiązania. To nie jest proste, ale to jest możliwe. Temu służą badania kompetencji, temu służą rozmowy nas, szefów, z pracownikami i pracowników z szefami, żeby zrozumieć, czego druga strona potrzebuje, jakie jej potrzeby nie są zabezpieczone. I wówczas tworzy się większa przestrzeń na to, żebyśmy budowali relacje. Zrozumienie, dlaczego druga strona myśli, robi, działa tak, a nie inaczej, udrażnia przestrzeń między osobą a relacją, a tego potrzebujemy, żeby budować zaufanie w zespole i aby przeciwdziałać trudnym sytuacjom.